Siema, dawno nie było olejków eterycznych testowanych. Dzisiaj weźmiemy taki kwiat lotosu. I co jest dziwne, to nie ma na opakowaniu firmy, chyba że jest na buteleczce. Producent naturalne aromaty. Zaraz zobaczymy, jak to pachnie. Tak mocno kwiatowo i trochę mydłem. Postanowiłem, że nie będę się bawił i wleję całą zawartość buteleczki do naszego dyspensera. Nie dyspensera, tylko dyfuzora. Bierzemy nasz dyfuzor i idziemy do sauny z nim. Podłączam zasilanie. Włączam power i widzimy się ponownie za godzinę. No dobra, godzinny test już za mną. Czas to podsumować. Po pierwsze, jest to bardzo słaby aromat. W ogóle siedzę obok tego przez godzinę i praktycznie nic nie czuję. Więc intensywność tego zapachu jest praktycznie zerowa. A druga, jak już się tak nachylicie i tak zaczniecie się wąchiwać bezpośrednio w tą, ten dym, parę wodną, no to nie jest to przyjemne. To pachnie tanimi perfumami i mydłem. No ja zdecydowanie nie polecam. Słaby zapach, mało intensywny, takie trzy na dziesięć.
Buli, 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 kuli. Chcę podbić YouTube'a, pokazać swój świat.
Ma sprawdzenie kalorii. Energetyk pięćdziesiąt, skyr trzysta sześćdziesiąt, skyr inny sto, galaretka kilogram dziewięćdziesiąt, dziesięć jajek osiemset dziesięć, serek wiejski dwieście, brokuł sto pięćdziesiąt, sos K F D czterdzieści, szynka dwieście, łącznie dwa tysiące. Wczoraj nigdzie nie spaliłem, <laughs> nie chodziłem, więc spaliłem tylko tysiąc pięćset, więc plus pięćset kalorii niestety. Siema, przyjaciele. Sobota. Nie wiem, który jest. dziewiątego marca. Godzina dwunasta. Dopiero wstałem i najpierw się zważymy, a później zobaczymy, co będziemy robić, bo to zależy od smaku tego wariata. Kupiłem go wczoraj o dwudziestej trzeciej w Biedronce i do dzisiaj jest promocja, jest po dwa czterdzieści dziewięć. Normalnie kosztuje trzy dwadzieścia dziewięć. A jak będzie dobry, to dzisiaj będziemy cały dzień chodzić po Biedronkach i wykupywać wszystkie te energetyki. Kupimy ich tysiąc.
Tak naprawdę to nie.
A jak będzie niedobry, to będę dla was cały dzień montował filmy, bo wydaje mi się, że jutro jest ostatni film, więc już nie mam zmontowanych. E, także zaraz się przekonamy. Najpierw ważenie. siedemdziesiąt sześć i trzy kilograma.
Wiedziałem, że tak będzie, bo wczoraj cały dzień przeleżałem w łóżku. I mam dylemat. Dzisiaj jest piękna pogoda, czternaście stopni. I wypadałoby iść na spacer. Bo wiecie, ja dziennie przyjmuję dwa do dwóch i pół tysiąca kalorii. Natomiast jak siedzę w domu, nic, nigdzie nie wychodzę, to spalam tysiąc czterysta, tysiąc pięćset. I wtedy tyję. Dlatego teoretycznie nie powinienem w ogóle mieć takich dni, że nie wychodzę z domu. Z drugiej strony, ja od kilku tygodni nie mam w ogóle ani jednego dnia, żebym odpoczywał. Ja codziennie zapieprzam, jak nie osiem kilometrów, to piętnaście, jak nie piętnaście, to trzydzieści albo czterdzieści. Po prostu czuję, że wszystkie mięśnie w moim ciele są już zmęczone. Wiecie, nie wolno tak codziennie całego ciała doprowadzać do takiego zmęczenia i nie dawać mu siły na regenerację, bo w ciągu dnia nawet przez te osiem godzin snu te mięśnie się nie zregenerują jak powinno. One, nie wiem, powinny mieć jeden, dwa tygo-, dwa dni w tygodniu odpoczynek. Ja tego odpoczynku nie mam od kilku tygodni i czuję, że one są zmęczone. Wczoraj odpoczęły trochę i tak myślałem sobie jeszcze sobota, niedziela, żeby dać im odpocząć, z tym, że jak ja sobotę, niedziela dam im odpocząć, to w poniedziałek będę siedemdziesiąt osiem kilogramów ważył, więc może jakiś spacerek dzisiaj wleci. To wszystko zależy od smaku tego wariata. Dajcie mi zrobić test. Trzymajcie się, cześć. Siema, dzisiaj coś, czego nie mogłem się doczekać. Już widziałem od kilku dni, krążyły w necie obrazki tego energetyka. Siema, dzisiaj takie małe zakupki energetyków. Jakoś mnie naszła ochota na kurczaka, także zaraz do piekarnika idzie kurczak, będzie na kolację. I jeszcze kupiłem takie deski. No dobra, zobaczmy sobie na te deski. Mają jedną wadę. Tutaj są kilka milimetrów za małe, żeby objąć całą deskę. Powinien, może nawet centymetr za małe. A druga wada, no to tutaj nie starczają na całą płytę.
Gdyby nie te wady, gdyby były w dobrym rozmiarze, to by były zajebiste. Bo jak wiecie, mam całe szkło, to jak chcę te całe szkło sobie użyć indukcji, to muszę ściągać i gdzieś odstawiać. A jeżeli mam takie dwie deski, to zobaczcie, jedną deskę pyk, robię pyk, a nie, nie zrobię tak, bo nie mam tutaj, e, muszę to inaczej zrobić. Te deski muszą w takim razie tak stać. Zobaczcie, potrzebuję teraz, mogę sobie tu kroić, coś używać, stawiać wszystko. Potrzebuję dostęp do indukcji. Robię cyk. Robię cyk i tutaj mam panel sterowania, więc mam dostęp. Kończę używać, robię pyk, pyk, podstawiam. Chyba fajniejsze rozwiązanie niż ta moja płyta szklana wcześniej. Tylko jest jeden problem. One są za małe. Kurde. No nic, poużywam, zobaczę. Może będzie się to spisywać lepiej niż szkło. A jak nie będzie się spisywać lepiej niż szkło, to wrócimy do szkła. Słuchajcie, dzisiaj szybki przepis. Tutaj mamy sałatę, cebulę, pomidora, jalapeno. Tutaj mamy kurczaka. Wrzucamy kurczaka do sałatki. I mamy sałatkę z kurczakiem. Tadam! Więcej wspaniałych przepisów na moim YouTubie albo gdzieś.